Takie rzeczy tylko na Dolnym Śląsku, choć ta historia zaczyna się w Szwajcarii. Jest rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi. Pani Regula Spinner, młoda pani psycholog, idzie na pchli targ i tam w różnych szpargałach znajduje szkicownik. Po trzydziestu dwóch latach przyjeżdża na Dolny Śląsk i oddaje ten szkicownik do zamku Kliczków. Okazuje się, że ten zeszyt był bardzo tajemniczym i niezwykle cennym szkicownikiem, w którym w połowie dziewiętnastego wieku swoje rysunki zamieściła między innymi pewna bardzo tajemnicza panna, bardzo młodziutka, mogła mieć osiem albo dziesięć lat. Miała na imię Jenny i mieszkała tu w Kliczkowie. Teraz jestem pod wieżą Jenny. Bardzo dziwna, pełna sekretów młoda osoba, zawsze chodząca sama, melancholijna, rozmawiająca ze zwierzętami. Mówi się, że do dzisiaj straszy w zamku, kiedy się pojawia dziewiętnastego maja. Zmarła mając lat siedemnaście osiemnaście i być może cierpiała na depresję albo po prostu miała taki wycofany charakter. Ale kiedy przyjedziecie do Kliczkowa, do Dolnośląskiej Perły, jednego z najpiękniejszych zamków w tej części Polski, pijąc kawę, pomyślcie o niej.